Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Jana. W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak świadom tego, że uczniowie jego na to szemrali, rzekł do nich: To was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego, jak będzie wstępował tam, gdzie był przedtem. Duch daje życie, ciało na nic się nie przyda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy to są, co nie wierzą i kto miał go wydać. Rzekł więc: Oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli mu to nie zostało dane przez Ojca. Odtąd wielu uczniów Jego się wycofało i już za nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do 12: Czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. A myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Boga. Oto słowo Pańskie. Drodzy druhowie, no mamy jedną kobietę. Może kiedyś harcerkę w młodości, czy nie? Nie. No może i w starszym wieku, w dojrzałym można być w służbie. Paweł odnalazł na nową drogę. Tak posłuchałem, jak czyta Paweł, jak śpiewa Krzysiek i pomyślałem sobie, jest nadzieja dla Siedlec. Jest nadzieja dla Siedlec. Środowisko nie wymrze. Taki zapał, taki entuzjazm, taka moc, taka siła. Myślę, o, nie jest źle, nie jest źle. Nawet gdyby miało nas być 12. Co tych 12 dokonało? Czasami może być taka pokusa, że jest nas tak mało.
Jest też w pieśni harcerskiej, a nas tak mało tych, co mogą ponoć ze swych zapasów szczyptę braciom dać. I choć nie przy nas wzejdzie ruń zielona, my czyńmy swoje, my musimy siać. To jest przedwojenny hymn Związku Nauczycielstwa Polskiego, czy organizacji nauczycielskiej. Nauczycieli, tych, którzy sieją. I może się wydawać, że tych, którzy sieją, jest mało. Może się wydawać, że tych, którzy czynią dobro, jest mało. Może się po ludzku wydawać, że to nic nie znaczy. Kropelka. A może nawet i nie. W tej wielkiej, wielkiej szklanie, czy wielkim, można powiedzieć, bukłaku tego świata. Wystarczyłoby, niech ta kropelka robi to, co do niej należy. Jak ta kropelka 100% da z siebie, to ja się nie martwię. Jezus mówi, czyż nie wiecie, że odrobina kwasu zakwasza całe ciasto? Odrobina. Jezus mówi w innym miejscu, czymże jest sól, jeśli nie można jej nią posolić? Soli nie używa się za dużo. Wystarczy szczypta. Trochę. I nadaje smak. Więc rzeczywiście na pewne rzeczywistości, które gdzieś nas dotykają, możemy patrzeć po światowemu i wtedy rzeczywiście stracimy nadzieję, bo po ludzku mówiąc nie ma sensu. Po ludzku mówiąc jesteśmy na przegranej pozycji. Tak? Ten świat jest zupełnie w inną stronę, nie odwrócimy, można powiedzieć, kijem Wisły. Ale można także na tą sprawę patrzeć po Bożemu. A po Bożemu to Pan Bóg wie, co robi. Pan Bóg wie, jak to zrobić. Pan Bóg wie, do czego to prowadzi. Tylko jest zawsze chodzi o to, żebyśmy mieli Bożych ludzi. Jak to kiedyś ktoś inny nazwał, takich Bożych wariatów. Takich Bożych zapaleńców. Przecież układacie nieraz ognisko. I czasami rzeczywiście, jak ono jest źle ułożone, czasami może jest te patyki trochę może mokre, może trochę wilgotne. Trudno zapalić ognisko. Ale jeżeli mamy dobrą sosenkę, najlepiej już wysuszoną, z wiatrołomów, jeżeli mamy dobrą korę brzozową, to idzie i od tego się zapala. Od tego się zapala. I teraz spójrzmy na nasze życie harcerskie, na to, co robimy w kontekście tego słowa, które nie przez przypadek jest dzisiaj. Akurat dzisiaj ta msza święta, w kontekście świętego Jerzego, ale w kontekście także tego, że już dawno żeśmy się nie widzieli od rekolekcji, a z niektórymi to już pewnie od roku, jak nie więcej.
I te słowo, które dzisiaj zostaje nam dane. Idą ludzie za Jezusem. Jest ich mnóstwo. Wielokrotnie słyszymy w Ewangelii, kiedy jest mowa o tym, że Jezus czyni coś cudownego, coś dobrego. Ludzie ciągną do Niego. Wielu z nich towarzyszyło. Jezus powołuje 12 po imieniu, no ale obok tych 12 można było całe grono, które towarzyszyło, które słuchało, które obserwowało, które może jadło także chleb, który Jezus dawał. Tak? No i teraz można było powiedzieć, to jest taki moment, kiedy właśnie jest ten pierwszy zachwyt, jest ta pierwsza radość, jest ta pierwsza, można powiedzieć, jakaś nowość, taki moment zakochania. Sebastian to tych momentów miał już sporo, tych pierwszych. Każdy pierwszy. W każdym razie te momenty, power, siła, tak? No ale tak jak to w życiu jest. Jezus zaczyna mówić, po co przyszedł. Słuchajcie, to naprawdę jest dla Żydów słuchających Jezusa, przechodzi to pojęcie. Są gotowi przyjąć Jezusa, który karmi głodnych, super. Leczy chorych, super. Wskrzesza umarłych, bajki. Wszystko się wpisuje w dobry pomysł. Będzie super Mesjasz. Przy takim Jezusie zdobędziemy cały Rzym. Co tam wygonić Żydów z Jerozolimy? To jest za mało. Zdobędziemy cały Rzym. W takich Krzyśkach? Fu. Siedlce nasze. Ale Jezus zaczyna pokazywać, że ten Mesjasz to trochę inaczej ma. Nie tak, jak im się w głowie poukładało. Nie tak, jak im się w głowie poumyśliwało. Że oni mają swoją wizję, mają swój pomysł na Boga, na Mesjasza. Już chcieliby go włożyć w odpowiednie buty, w odpowiedni mundurek, nawet dać parę sprawności na zachętę. Jezusku, uzdrawiaj, Jezusku, dawaj z wody wino, Jezusku, wskrzeszaj, na to ci wszystko pozwalamy. Tymczasem Jezus zaczyna mówić, zaczyna nauczać i zaczyna pokazywać, po co przychodzi. Jaki jest jego prawdziwy cel, co jest prawdziwym zagrożeniem człowieka. I Rzymianie to są dopiero chyba na 10., 15., 20., może setnym miejscu.
Bo Jezus pokazuje głębię, co człowieka niewoli od wewnątrz. Co jest takim Rzymianinem, można powiedzieć takim wrogiem bliższym niż ten Rzymianin zewnętrzny. Jezus zaczyna mówić dzisiaj w Ewangelii o Eucharystii. O pożywaniu Jego ciała, o piciu Jego krwi. No i tego już jest za dużo. Za wiele. Trudna jest ta mowa. Jezus widzi, że ludzie szemrają. Widzi, że ludzie się osłabiają. Widzi, że niektórzy odchodzą. No i kieruje teraz pytanie do tych 12, których powołał po imieniu. Czy i wy chcecie odejść? I co mówi Piotr? Panie, do kogo my pójdziemy? Do kogo? Ty masz słowa życia wiecznego. To jest bardzo, bardzo ważne. Zobaczcie, że tutaj nawet nie chodziło, że Jezus powiedział, myśmy Cię ukochali, Ty jesteś dla nas najważniejszy na świecie. Ty tak nam się podobasz, że nie wyobrażam sobie życia poza Tobą. Piotr mówi, Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia. Rozum, intelekt, prawda. To człowieka pociąga. I oni widzą, że za Jezusem, za tymi wszystkimi cudownościami, które Jezus czyni, to jest jeszcze cały człowiek, można powiedzieć prawdziwy człowiek. I oni, można powiedzieć, mają nawrócone rozumy. Mają nawrócone, my byśmy powiedzieli po żydowsku, serca. Bo serce to było siedliskiem myśli, pragnień, emocji. Ale serce po naszemu, po polsku się kojarzy trochę inaczej, bardziej z uczuciami. Więc raczej trzeba było powiedzieć, że oni mają nawrócone głowy, przemienione głowy. I oni widzą, że to, co Jezus mówi, jest prawdą. Że rzeczywiście oni widzą, że rzeczywiście tak jest. To nie jest tak, że Jezus tylko mówi. Tak jest. Myśmy Ci uwierzyli i poznali, że Ty jesteś święty Boga. Nie ma dla nas innej opcji. Nie ma. Jak człowiek pozna prawdę, to wtedy mu żadne kłamstwa już nie smakują. Żadne. Jak człowiek pozna dobro, jak człowiek się napije wody ze źródła, to najlepsza muszynianka z nie wiadomo jakiej butelki już nie smakuje.
Jak człowiek zobaczył piękno, to później nie ma ochoty patrzeć na brzydotę. Myśmy ci uwierzyli. Stworzyła się relacja. Stworzyła się relacja, która ogarnęła przede wszystkim prawdę, rozum, że ja wiem i idę za tobą, bo wiem, że mnie nie oszukasz. Niedawno rozmowa z jednym z harcerzy w Międzyrzecu. Odchodzi. Nie mogę przytoczyć całej rozmowy, bo się nagrywa. Jakich słów użyłem do przekonania. Rozmowa. No on już tego nie czuje. Powiedział, już ta iskierka zwiędła, zgasła. Właśnie powiedziałem mu, gdzie ma tu iskierkę włożyć. I sobie przypomniałem rozmowę z pewnym druhem z Siedlec. I powołałem się na to. Dopóki było miło, dopóki było fajnie, dopóki człowiek brał, to jestem. Ale kiedy stanął moment trudnej mowy, czyli pewnych wymagań, można powiedzieć pewnych zadań, odpowiedzialności, pewnych wymagań, to nie, to już nie jest dla mnie. Trudna ta mowa. Czego oni ode mnie chcą? Czego ode mnie chcą? To Jezus pyta, czy wy chcecie odejść? No i dzisiaj można było powiedzieć na tym gruncie naszym harcerskim, do 12 zbliżonych, trochę więcej, może 16, zgromadzonych wokół Jezusa. Jezus pyta, czy wy chcecie odejść? To nie jest już takie proste harcerstwo. Ono już nie ma może takiego prestiżu w świecie, jak kiedyś miało. Że noszenie munduru to dla wszystkich było chluba. To stanowiło, że ktoś rzeczywiście ma zasady, ma wartości, ma kręgosłup. Może dla dzisiaj to jest w większości, patrzą na harcerz, uważaj. Może dla niektórych to jest powód do śmiechu, do wytykania palcem, do pokazywania, z nim nic nie zrobisz, bo to harcerz. Na imprezy nie pójdziesz i tak dalej. Może tak jest. Jest taka opowieść, być może znana już z jakiegoś ogniska.
W wioskę wbiegł zając. Zobaczył go pies. Akurat biegał wolno, zaczął mocno jadać i zaczął gonić tego zająca. Gdzieś jeszcze z innej posesji, z jeszcze innej, jakieś inne psy też zobaczyły tego zająca, biegną razem. Cała wataha psów. Z czasem dołączają się inne wioskowe psy. I gonią za tym zającem. Ale im dłużej gonią, tym coraz ta wataha się zmniejsza, zmniejsza, zmniejsza. Zostają tylko te psy, które widzą zająca. Widzą cel. Widzą sens. Te, które biegły, bo przyszły, bo było towarzystwo do gonienia, bo była impreza, bo coś się działo, to te psy odpadły. Bo coś nowego, zając we wsi, o którym tyle słyszały, odpadają. Biegną ci, którzy biegną te psy, które widzą zająca. Czy wy chcecie odejść? Panie, dokąd my pójdziemy? Ty masz słowa życia. Oni widzą, wiedzą, są przekonani. No to teraz jest ostatnia rzecz. Recepta na to. Recepta na to. Jesteście na różnym poziomie rozwoju ludzkiego, harcerskiego, ale można powiedzieć, że każdy z nas ma dochodzić do tego, po co jest to harcerstwo. Po co są te wartości? Po co są te zasady, kręgosłup. I jeżeli człowiek tego nie dostrzeże, to ta mowa będzie coraz trudniejsza i mniej atrakcyjna. To nie chodzi o to, żebyście pojechali do lasu i sobie potrafili ognisko zrobić. To nie chodzi o to, żeby sobie pochodzić w mundurze. To nie chodzi o to, żeby, nie wiem, być na takim czy innym obozie. Harcerstwo to jest szkoła charakterów, szkoła wartości, szkoła walki o dobrego człowieka. Jeżeli ja tu widzę ojców, to zapytajcie ich, dlaczego wy jeszcze jesteście w harcerstwie? Co wy w tym widzicie? Zabawę? Myślę, że nie. Bo już teraz jest więcej służby niż zabawy. Imprezę znaleźliby lepsze. Harcerstwo to jest pewien styl życia. I nawet jak człowiek nie nosi munduru, to jednak jeżeli ma pewne wartości, ma pewne zasady, ma pewien kręgosłup, to to jest człowiek, na którym można polegać. Ale będzie można na nim polegać wtedy, kiedy on wie, po co tu jest.
Tak, czy i wy chcecie odejść? Argumentów, żeby odejść, znajdziecie mnóstwo. Harcerstwo będzie trudne, bardziej niż wam się wydaje. Wartości są trudne, bardziej niż nam się wydaje. Tylko jest pytanie, kto ma słowa życia? Kto ma rację w tym świecie? Macie głowy, macie rozumy. Szukajcie. A Jezus mówi, jak szukacie, to i znajdziecie. Dobrze, na tej drodze szukania nie jesteśmy sami. Amen.